Przygotowujemy utworzenie Parku Krajobrazowego Krajna, który będzie obejmował północną część Wielkopolski.
Polski Klub Ekologiczny złożył do Zarządu Województwa Wielkopolskiego wniosek o utworzenie parku krajobrazowego o nazwie roboczej Krajna, który miałby obejmować północno-wschodnią część ziemi pilskiej, właściwie naszego województwa wielkopolskiego. Chodziło głównie o gminy Złotów i gminę Lipka.
Mamy 13 parków krajobrazowych w całej Wielkopolsce, a nie mamy żadnego tutaj na północy.
Są inne formy ochrony przyrody, takie jak obszary Natura 2000, obszary chronionego krajobrazu, rezerwaty przyrody oraz inne mniejsze formy ochrony przyrody tworzone przez samorządy lokalne, takie jak pomniki przyrody czy użytki ekologiczne. Natomiast nie było tej takiej drugiej formy po Parku Narodowym w naszym kraju, mianowicie Parku Krajobrazowego. Park ten według wstępnych, bardzo wstępnych na razie założeń, gdyż cały czas trwają uzgodnienia z samorządami lokalnymi, będzie obejmował około 15-20 tysięcy hektarów położonych przy północno-wschodniej granicy naszego województwa, obejmujących tak zwane Bory Kujańskie oraz Dolinę Łobżonki, jako te najcenniejsze takie tereny właśnie krajny, naszej wielkopolskiej krajny. I tam byśmy chcieli właśnie ten park usytuować i właśnie prowadzić działalność związaną z ochroną właśnie tych walorów tego terenu. Wstępnie zostały do parku zaliczone 4 gminy. Jest to gmina Złotów, gmina Zakrzewo, gmina Lipki i gmina Łobżenica. I na razie w tę stronę idzie właśnie całe projektowanie tego parku, żeby na terenie tych 4 gmin utworzyć park krajobrazowy.
Bory Kujańskie i Dolina Łobżonki czy Łobzonki i Dolina Noteci to są obszary od wód zależne, czyli obszary hydrogeniczne, które powstały właśnie w związku z działalnością wody i dzisiaj ta woda jest głównym nośnikiem tego, co się w krajobrazie dzieje. Z drugiej strony naszą misją jest też łączenie tej wiedzy przyrodniczej o środowisku ze zrównoważonym rozwojem północnej Wielkopolski zwłaszcza. Tutaj chcielibyśmy też uczulić Państwa, bo pojawiają się na naszych spotkaniach, konsultacjach społecznych różne stereotypy. To znaczy wydaje się, że jak powstaje park krajobrazowy, to z założenia powinniśmy być przeciw, bo nic nam nie będzie wolno. Idea oddolna, która tutaj jest podnoszona, jest ideą zrównoważonego rozwoju północnej Wielkopolski. Połączenia właśnie działalności człowieka i ochrony przyrody i krajobrazu dla tego zrównoważonego rozwoju. I taka jest idea i zarówno granice są rysowane z ogromnym rozsądkiem, jak i spoglądanie na ewentualne zakazy, czy też Możliwości promocyjne też patrzymy na to z dużym rozsądkiem, żeby nie ograniczać rozwoju, ale zachować ten piękny krajobraz przyrodniczy w północnej Wielkopolsce.
Jak Państwo być może pamiętacie, kilka lat temu i myślę, że wyprzedziliśmy może czasy i to może było zbyt wcześnie, rozpoczęliśmy taką dyskusję na temat wpisania Doliny Noteci na listę dziedzictwa UNESCO. Ta dyskusja wtedy była być może na tyle trudna, że jeszcze nie zdawano sobie sprawy chyba, jak cenne to są tytuły, jak cenne nazwy, które dają możliwość promocji, a z drugiej strony zabezpieczają przestrzeń przed degradacją. Chcielibyśmy, i taka dyskusja się rozpoczęła podczas spotkania ostatniego naszego Rady Programowej Klastra Turystycznego, rozpocząć taką dyskusję oddolną, po raz kolejny, oddolnie, nie narzucając nikomu nic, by doprowadzić do takiego szczęśliwego finału, uważam, jakim będzie powołanie Parku Krajobrazowego Dolina Noteci. On właściwie już ma i nazwę, i historycznie jest uzasadniony. Dzisiaj brakuje nam często takiego właśnie brandu, który moglibyśmy pokazywać.